Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku sezonowca, drugim odcinku, który jest kontynuacją tego, co zacząłem tydzień temu. W produkcji tej omawiamy obecny sezon i lecimy po prostu po kolei po odcinkach, które zostały wyemitowane w mniej więcej w przedziale od paru dni do, do, do teraźniejszości. Jest kilka produkcji, których nie zdążyłem obejrzeć do dzisiejszego odcinka. Jest to na przykład Isekai Quartet, odcinek drugi, co jest dziwne, bo to trwa dosłownie ponad dziesięć minut, no ale tak wyszło, że nie zdążyłem. Natomiast są produkcje, które topowo oglądam i chcę je kontynuować, a są takie produkcje, przy których ja tak siadam i mówię, może jutro, może pojutrze i tak sobie je przekładam. W dzisiejszym odcinku pojawią się dwie nowe produkcje, które już zagościły na antenach japońskich telewizji oraz streamów. No i ja też bardzo na nie czekałem i chcę je po prostu Wam dzisiaj przedstawić. Będziemy starać się jak najkrócej, jak najbardziej skrócić formę tego odcinka, ponieważ wcześniejszy odcinek trwał ponad dwadzieścia minut. Chcę teraz go skrócić do maksymalnie dwudziestu, żeby to też nie rozciągało się tak w czasie, dlatego będziemy lecieć jak najszybciej. Zacznijmy od tych produkcji, które już omawiałem tydzień temu, a więc One Punch Man dwa, odcinek drugi. I jest tutaj mały problem, bo faktycznie już po drugim odcinku teraz dokładnie gołymi oczami widać, że produkcję One Punch Mana wzięło inne studio, robi to inaczej. Animacja faktycznie jest gorsza. Muszę tu powiedzieć, że mimo że J C Staff robi co może, to ma dosyć chyba okrojoną ekipę, jeżeli chodzi o tę produkcję. Szczególnie, że tych odcinków nie będzie dużo, bo będzie dwanaście trzynaście odcinków na cały sezon, co mnie bardzo dziwi, bo J C Staff bierze sobie na sezon zawsze około dwóch, trzech produkcji do, do emitowania, do tworzenia. <clears throat> I w tym przypadku One Punch Man też jest, nie jest jedyny. Ale może jakaś forma obniżkowa, jeżeli chodzi o ekipę. Może jest w tym momencie obsada, nie wiem, okrojona, może jest dużo praktykantów, może jest dużo innych zleceń. I tak naprawdę One Punch Man powinien być y, taką topową ich marką, jeżeli ją przejęli i powinni zrobić wszystko, żeby ona wyglądała jak najlepiej. A tu w drugim odcinku jednak widać, że ta animacja jest dużo gorsza. No właśnie, szczególnie w drugim odcinku już to widzę, bo scen akcji nie było może dużo, ale były one po prostu średnie. Poza tym niektóre sceny akcji, które można było troszeczkę bardziej zanimować, rozwinąć, były albo pominięte, albo były zanimowane tak na szybko, na pi, pi razy drzwi. Co nie znaczy, że odcinek był zły, bo jeżeli chodzi o scenariusz, jeżeli chodzi o całe wykonanie resztę poza animacją, jest wszystko ok. W drugim odcinku mamy taki powrót, spotkanie Saitamy z Soniciem, mm, czyli z tym jego rywalem, znaczy Sonic uważa go za rywala, a Saitama tak naprawdę za wrzód na dupie <laughs> uważa Sonika. Spotykają się ponownie i ponownie Sonic przegrywa. Jest jeszcze Tyle daleko za murzynami, jeżeli chodzi o, o to, by pokonać Saitamę. Znowu Genos, Genos znowu rozwija swoje umiejętności, pokazuje nam wachlarz nowych umiejętności w swoich nowych częściach. I pojawia się też siostra Tatsumaki. Co ciekawe, wygląda na starszą, a jest młodsza. Puh, jak? <laughs> No ale okej, tak to wygląda w japońskich animacjach bardzo często. I jest ona dosyć irytującą postacią, bo jest oklepana, jeżeli chodzi o takie korpo, o takich korpo bohaterów. <laughs> Stwierdzi ona, że w takim bractwie jak superbohaterowie, szczególnie w kategorii, w której znajduje się i ona, i Saitama, czyli kategorii B, klasy B, powinna być hierarchia, powinny być gangi, powinny być grupy, które się ze sobą, że tak powiem, zrzeszają. A Saitama od razu jej mówi, że nie, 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 moja droga, to nie tak ma wyglądać. Bohater ma po prostu ratować ludzi, a nie patrzeć na słupki, statystyki i inne duperele. On po prostu ma być i ratować. No i taka jest najprostsza idea i najbardziej prawidłowa i Saitama ma oczywiście tutaj jak najbardziej, najwięcej racji. No ma po prostu rację, można tak po prostu w skrócie to powiedzieć. Więc odcinek jest fajny, ale można by się przyczepić było, szczególnie do animacji. No, pojawia się też główny antagonista, który będzie w drugim sezonie przodował. Nie pamiętam, jak się nazywa, ale wygląda bardzo kozacko. No, jest to postać, która, co ciekawe, reprezentuje nie bohaterów, a potwory, mimo że tym potworem chociażby na razie z wyglądu nie jest. Nie wiem, nie czytam mangi w tym momencie, więc nie wiem, co się wydarzy, jaką będzie miał moc, ale jest na pewno chociaż przybliżony potężnie do Saitamy, a czy jest silniejszy, okaże się. Nie mówcie w komentarzach, tego raczej nie spoilujmy. Nie spoilujmy mangi po prostu, bo są osoby, które po prostu mangi nie czytały. Tyle na One Punch Mana mam dzisiaj, lecimy dalej. Kimetsu no Yaiba, odcinek drugi. I teraz już mogę powiedzieć z czystym sumieniem, że będzie to zupełnie inne anime niż Dororo. To będzie typowy shonen. Shonen o bohaterze, który będzie rozwijał swoje umiejętności, będzie coraz lepszy, będzie coraz bardziej chciał, znaczy chce zawsze, ale będzie coraz bardziej chciał ratować i chronić swoją siostrę i będzie się szkolił, by to robić. W drugim odcinku główny bohater Tanjiro chyba spotyka senseja, który będzie go szkolił. Sensei już na samym początku robi mu ostry wycisk, daje mu test do wykonania. Test jest naprawdę morderczy, bo zagania go na górę, na bardzo gęstą górę wypełnioną mgłą, po prostu gęstą i gęstym powietrzem, gdzie ciężko się oddycha, i później każe mu z niej zejść. Ale nie będzie to najprostsze zejście, ponieważ będzie ono składało się z wielu pułapek. No ale Tanjiro udaje się to i zdaje egzamin, czyli widzi w sensei w nim potencjał. Szczególnie, że jest tam też e, wspomniane o tym, że e, ma dobry węch, a ten mistrz sensei też ma bardzo dobry węch, więc jest bardzo dobrym kandydatem, by stać się jego następcą. No i też poznajemy, poznajemy, w sumie <laughs> pojawia się pierwszy antagonista, może nie tyle co antagonista, tylko pierwszy przeciwnik, który zostaje przez Tanjiro no, zgładzony, ale nie do końca.
Tanjiro oszczędza go, jeżeli chodzi o, o zabójstwo, czyli nie zabija go, robi to po prostu słońce, kiedy wschodzi i samo pokonuje tego przeciwnika, co, co pokazuje nam, że Tanjiro będzie jednak troszeczkę miękkim bohaterem, będzie wahał się przy zabijaniu. No i to akurat jest klasyka, jeżeli chodzi o shoneny i bohaterów dosyć młodocianych. Także Kimetsu no Yaiba może ciutkę obniżył roty, ale dalej jest produkcją topową na sezon wiosenny dwa tysiące dziewiętnastego roku, więc jak najbardziej dalej oglądam. Kolejna produkcja to już nowość, jest to Sarazanmai. To jest produkcja, na którą bardzo czekałem. Sarazanmai jest w ogóle pro-, produkcją reżysera od e, takich innych produkcji jak Utena lub Mawaru Penguin Drum. Są to produkcje bardzo oryginalne, są to produkcje bardzo, bardzo dziwne w swoim założeniu, ale są to też produkcje mądre i, i dosyć e, trudne w, w interpretacji. Nie oglądałem Uteny, obejrzałem Mawaru Penguin Drum do około siedemnastego odcinka i powiem wam szczerze, nie tyle co się zmęczyłem oglądaniem tego, ale po prostu mózg mi eksplodował i powiedziałem sobie tylko, że ach, muszę odpocząć od tej produkcji, bo ona jest dosyć ciężka. Zostawiłem sobie na bok on holdzie i stwierdziłem, że obejrzę ją za kilka tygodni. I tak właśnie minęło już dwa lata, czy nawet trzy. To jest bardzo dobra produkcja, muszę do niej wrócić, ale obawiam się, że będę musiał obejrzeć ją całkowicie od nowa, żeby znów ją zrozumieć. Więc e, Sarazanmai jest bardzo podobny do Mawaru Penguin Drum, jeżeli chodzi o formę. A więc zamiast pingwinów w Mawaru Penguin Drum, Sarazanmai mamy kappy, bo w ogóle o tym będzie cała produkcja. E, zamiast... E, znaczy, generalnie wszystko inne jest bardzo podobne, czyli na przykład te tła, gdzie ludzie są chodzącymi takimi... Nie wiem, jakby to określić, taką grafiką zwykłą człowieczka, który są, którego widzimy często na znakach, na przejściach czy coś takiego. Czyli całe tło jest, że tak powiem, anonimowe, a my skupiamy się tylko na bohaterach, którzy są w tej produkcji najważniejsi. I Sarazanmai opowiada o trzech bohaterach, którzy rozgniewali boga Kappę, a więc dwóch z nich rozbiło jego posąg, potem nazwało go żabą, co go bardzo rozgniewało, no i ten trzeci jeszcze, nie wiedząc, że tamci dwaj już ponieśli karę, też nazwał go żabą. I też został, właśnie, oni wszyscy zostali zmienieni w kappy w bardzo przedziwny sposób, ponieważ, <laughs> a może obejrzyjcie to po prostu sobie sami, jak to się stało, że oni stali się tymi kapami. No właśnie to, jak to się stało, to pokazuje, jaką ta produkcja będzie miała formę. I tu już nie, nawet nie chodzi o humor, bo to niekoniecznie musiał być humor, to co się tam wydarzyło, jak oni zostali zamienieni, to, to niekoniecznie według twórcy w założeniach ma być humor, to co się stało, tylko najczęściej produkcje tego scenarzysty są po prostu, no, inne, <laughs> inaczej przedstawione, ciężkie, ale jak najbardziej satysfakcjonujące i jeżeli się zagłębimy, zrozumiałe. I Sarazanmai już w pierwszym odcinku, pod koniec, szczególnie kiedy jest ta cała, hmm, jakby to określić, jest ten cały taniec, rytuał, który wykonują nasi bohaterowie, ponieważ muszą, ja już zapomniałem, jak się nazywa ta cała energia, <clears throat> muszą ją odzyskać, pokonują innego, czy inną kreaturę, która jest y, też przeklęta. Pokonują ją w sposób taki rytualny i podczas tego rytuału okazuje się, że jeden z głównych bohaterów ukrywa bardzo ważną i dla niego krępującą tajemnicę. I widać, ta produkcja będzie miała dużo takich smaczków, odkrywania tajemnic naszych bohaterów yy, i to będzie raczej może nie komediowe, to będzie raczej takie bardziej dramatyczne, bardziej okruchowe. Także <clears throat> ta produkcja skrywa bardzo dużo yy, mądrego w takiej formie zewnętrznej, niby komediowej, ale czy to do końca będzie komedia? Raczej bym wątpił w to. Tak samo było z Mawaru Penguin Drum. To niby była komedia o śmiesznych pingwinkach, ale nie. Zupełnie nie. Więc pierwszy odcinek na plus, jestem bardzo zadowolony z tego seansu i niecierpliwością czekam na kolejne odcinki. Sarazanmai polecam, ale naprawdę trzeba się w tą serię wczuć. <laughs> Wczuć i trzeba się nastawić na to, że nie będzie ona najzwyklejsza. Nie będzie zwykła produkcja, którą oglądacie na co dzień w shonenach czy innych e, produkcjach akcji, czy tam szkolnych romansach. To nie jest to, to jest zupełnie coś nowego. <laughs> Jeżeli nie widzieliście Mawaru Penguin Run i Uteny, to na pewno będzie coś nowego. Za Utenę muszę się w końcu kiedyś zabrać. Kolejna nowa produkcja i to jest absolutna perełka, którą będę szanował i oglądał do samiutkiego końca. Nawet jeżeli będzie miała spadek jakości, to i tak to obejrzę. Carole and Tuesday. Carole and Tuesday zapowiadało się już od pierwszych yy, zapowiedzi w ogóle, zapowiadało się super. Producent, scenarzysta Shinichiro Watanabe od Cowboya Bebopa, od Space Dandy'ego i innych bardzo topowych produkcji bierze się teraz za anime o muzyce, o muzyczne anime. No i tych produkcji muzycznych jest coraz mniej. Jak pojawia się jakaś produkcja na sezon, to jest naprawdę dużo. Nie licząc oczywiście idolki plus idolów i takie tam popierdółki, to jest naprawdę bardzo mało dobrych muzycznych anime. I Carole and Tuesday jak najbardziej taką produkcją będzie. Osadzona w przyszłości, w takim troszeczkę utopijnym świecie, gdzie technologia wybiła się już naprawdę bardzo wysoko. W ogóle chyba społeczeństwo żyje na Marsie, ale to mogę, mogłem się pomylić, ale tak mi się wydaje, że tu już nawet kolonizacja zadziałała. No i co? Poznajemy najpierw e, Tuesday. Dziewczynkę, która pochodzi z bogatej rodziny, z troszeczkę mniejszej miejscowości, nawet bym powiedział z takiej wsi technologicznej, ale wsi, która jest znudzona swoim życiem i chce po prostu grać na gitarze, chce być artystką, więc po prostu ucieka z domu. No nie, nie, nie tyle co ucieka, tylko oznajmia, że wyjeżdża i wyjeżdża sobie do wielkiego metropolicznego, może nie, do miasta, do dużego, ogromnego miasta, by no, szukać przygody. Wraz ze swoim dronem, takim troszeczkę robotem, który tam jej pomaga w transporcie bagażu, przemierza, prawda, najpierw pociąg. Śpi w ogóle, nie wiem dlaczego w tym pociągu na sianie, czyli ona chyba tam na gapę sobie do tego pociągu się ładowała, żeby po prostu tylko dostać się, ale nie wiem dlaczego. Nie miała jak pieniędzy zdobyć, przecież ma bogatą rodzinę, dlaczego spała na sianie? Ale to jest mało istotne. A potem poznajemy Carol, dziewczynkę troszeczkę ciemnej karnacji, która mieszka właśnie w tym mieście, prowadzi sobie takie beztroskie życie, gdzie, no może nie tyle co beztroskie, ale życie takiej młodej dziewczyny, która czerpie radość z życia i szuka pracy, co chwilę zmienia, bo okazuje się, że w ogóle świat ten jest przesiąknięty dramatycznie Dramatycznie wyglądającymi i zachowującymi się ludźmi. Tak, tam jest bardzo dużo głupich ludzi i to pokazuje, <laughs> nie wiem, czy to często w anime są takie scenariusze, że główni bohaterowie, poboczne postaci są bardzo mądre, a cała reszta, co jest naokoło trzecio-dziesięcioplanowych postaci, są głupi. No i w tej produkcji widać też, że <laughs> mamy społeczeństwo, które jest albo już rozleniwione, albo jest zbyt egoistyczne, albo jest po prostu no, no złe. No i to przeszkadza Carole przede wszystkim w podejmowaniu pracy, bo ona taka nie jest, a wszyscy naokoło, gdzie podejmuje pracę, jej w tym utrudniają. No i widać, że dziewczyna też nie może się spełnić do końca i też jest utalentowana muzycznie, gra na keyboardzie i bardzo pięknie śpiewa. I pewnego dnia ta dziewczyna, czyli Carole, po prostu już tak troszeczkę z żalu, troszeczkę już ze smutku rozstawia swojego keyboarda na środku mostu i zaczyna grać. Zauważa to Tuesday, która ją po prostu zaczęła ubóstwiać. Zakochała się w jej śpiewie i uro- zaroczy- zauroczyła się w jej talencie, więc one tak właśnie się poznają, spotykają się w domu Carole, zaczynają komponować muzykę, która już na samym początku wygląda naprawdę, zapowiada się bardzo dobrze i postanawiają założyć zespół. I tak narrator na samym końcu pierwszego odcinka nam zaspoilerował, że rozkwitnie ich kariera. Ciekawe, ciekawe jak pójdą dalej. W momencie, kiedy osiągną już apogeum popularności, jak będą się zachowywały między sobą, jak będą się zachowywały między całą ogólną społecznością. Podczas pierwszego odcinka pojawia się jeszcze inna bohaterka, która zostaje wkręcona przez matkę do matkę, która wygląda jak facet, do, do świata show biznesu i, i bardzo chce zaistnieć. I tu będzie też zderzenie z takim troszeczkę innym poglądem jednych, dwóch dziewczyn, które chcą po prostu być, mają talent, z drugą, która chce być, ale nie ma to może talentu, tego jeszcze nie wiemy. To też będzie ciekawy wątek. Na pewno w Carole and Tuesday będzie dużo ciekawych wątków. Być może większość z nich już gdzieś były, ale to nieważne. To będzie na pewno bardzo dobre anime muzyczne, o którym będę mówił w każdym odcinku. Także Carole and Tuesday polecam. Szczególnie osobom, które tęsknią za anime muzycznym i takim nawet bym powiedział troszeczkę anime science fiction, bo tego tam też trochę będzie. Więc też ktoś, jak ktoś oglądał Sakamichi no Apollon i tęskni za tą produkcją, to może sobie spokojnie Carole and Tuesday obejrzeć, troszeczkę w innym klimacie, ale będzie podobnie, tak mi się wydaje. W poprzednim odcinku obiecałem wam, że obejrzę jakiegoś isekaja. No i tak, jest tylko jedna produkcja, która wychodzi w sezonie wiosennym, nazywa się Kenja no Mago i oglądam to. I muszę przyznać, że nie jest takie złe. Zacznijmy może od tego, że Kenja no Mago ma troszeczkę inną formę inkarnacji do świata fantasy, bo w przypadku Slime'a, gdzie Rimuru przeniósł się z ciała człowieka do ciała Slime'a, czy w Tate no Yusha główny bohater przeniósł się ze swojego dosłownie ciała z świata naszego, teraźniejszego do świata fantasy, nie zmieniając nic, chyba, tak mi się wydaje. Tak w Kenja no Mago główny bohater zostaje przeniesiony do świata fantasy i Że tak powiem, ma klasyczną inkarnację, czyli przenosi się do ciała narodzonego dziecka, który dopiero co się rozwija. Z tym wyjątkiem, że główny bohater, kiedy dorasta, pamięta, co się działo, jak żył w świecie teraźniejszym, w którym żył wcześniej, czyli naszym. Nawet ciekawa opcja, powiem szczerze, bo pokazuje dorastanie tego młodzieńca, czyli nie ma od razu, że się przenosi, już jest w ciele piętnasto czy tam dwudziestolatka i od razu wymiata, tylko uczy się tego wszystkiego i chłonie to po prostu bardzo szybko, więc widać, że ma talent, że jest przybyszem z innego świata, ale jednak przere-, przereinkarnowanym po prostu yy, od malutkiego. Co ja wierzę w inkarnację, bo ufam, ufam światu, że jeżeli zginę, to nie będzie pustki, tylko przeniosę się do nowego y, ciała i będę prowadził kolejne życie. Mam nadzieję, że tak będzie, nie będzie pustki. Wróćmy do Kenja no Mago. Jestem zaskoczony, bo nie jest to jak na razie taka zła produkcja. Może dlatego, że jeszcze nie pojawił się motyw szkoły, bo już wiemy, że od drugiego odcinka będzie motyw szkoły i to mnie przeraża. W pierwszym odcinku poznajemy głównego bohatera, jak dorasta. Dowiadujemy się, że bardzo szybko chłonie magię, jest już bardzo dużym koksem w wieku piętnastu lat, kiedy w tamtym świecie kończy pełnoletność. Pojawiają się naprawdę ciekawe postaci, fajne, śmieszne dialogi i jest to nawet przyjemna produkcja. Ale tak jak mówię, od drugiego odcinka zacznie się szkoła i może być zwyżkowo bądź bardzo zniżkowo. Zobaczymy, co to będzie, ale jestem zaskoczony i jeszcze to będę oglądał. Niestety, tak jak mówiłem wcześniej, nie obejrzałem Isekai Quartet odcinka drugiego, nie obejrzałem również drugiego odcinka Fairy Gone. No, boję się tej produkcji, <laughs> produkcji, ale będę ją jeszcze, spróbuję jeszcze oglądać, więc w następnym e, odcinku opowiem od razu dwa epizody, czyli epizod trzeci, czwarty Fairy Gone, więc wybaczcie, jeżeli czekaliście na opinię o Fairy Gone, w tym odcinku jej nie będzie, bo nie zdążyłem, tak samo nie będzie Isekai Quartet, będą po te dwa odcinki w kolejnym odcinku sezonowca, więc to już wszystko na dzisiaj. Przygotowałem Wam troszeczkę krótszy materiał, ale streściłem to, mam nadzieję, tak jak chciałem i powiedziałem wszystko, co chciałem. I mam nadzieję, że spodobały Wam się chociażby te nowe dwie produkcje, czyli Sarazanmai i Carole and Tuesday, które bardzo Wam polecam i to są moje dwa rodzynki tego sezonu. Zaraz po nich jest Kimetsu no Yaiba, jeżeli chodzi o nowe marki. To są trzy nowe marki i oczywiście z kontynuacji One Punch Man i czekamy cały czas na Shingeki no Kyojin. Czekamy, dwudziestego trzeciego chyba jest premiera, czekam na opening, czekam na w ogóle zwrot wydarzeń, co tam się wydarzy i o Shingeki no Kyojin też będziemy rozmawiać w sezonowcu. A na dzisiaj to już tyle. Dzięki za uwagę. Zostawcie w komentarzach swoje opinie na temat tych odcinków, które omawiałem, bądź jeżeli chcecie mi coś polecić, które, co jeszcze chcę obejrzeć, co jeszcze powinienem obejrzeć w tym sezonie, dajcie znać. Potrzebuję jeszcze jednej komedii, ale nie mogę jej znaleźć. W tym sezonie naprawdę nie ma chyba dobrej komedii. Szkolnej chociażby. Szkolnej właśnie. Powiedziałem sobie tak, że w każdym sezonie ruszę jedną szkolną komedię i jednego isekaja, więc brakuje mi tej szkolnej komedii, którą cały czas czekam. Zostawcie opinię w komentarzu, dajcie propozycje na szkolną komedię. My się widzimy za tydzień. Cześć!